Dzień dobry, szczęść Boże! Witam bardzo serdecznie dwudziestego czwartego grudnia, w środę. Ale moi kochani, mimo że jest taka data i nam się kojarzy z Wigilią Bożego Narodzenia, to jeszcze dzisiaj jest ostatni dzień Adwentu. Tak, jeszcze dzisiaj oczekujemy, jeszcze yy, czekamy na to wielkie wydarzenie, które się dopiero zacznie w nocy. Pasterka to już jest, wiecie, Boże Narodzenie to już jest dwudziestego piątego grudnia, a dzisiaj mamy dwudziestego czwartego grudnia, więc spokojnie. Mamy jeszcze Adwent, ostatni dzień Adwentu, ostatnie przygotowania, moi kochani. I, i bardzo dobrze, że taki kontekst y, tych prostych słów mamy właśnie taki kuchenny. Moi drodzy, jest godzina druga w nocy. Jestem troszeczkę taki faktycznie już przetyrany przez posługę całego dnia. Było mega, była przepiękna po prostu, przepiękny to wtorek był. No i przed chwilą wróciłem do mieszkania po nocy w gospodzie. A w tej gospodzie po prostu Pan odpuszczał grzechy, oczyszczał, objawiał swoje zbawienie właśnie przez co? Przez odpuszczenie grzechów. Tak, moi drodzy, yy, czyli mamy dzisiaj środę, ok, dwudziestego czwartego grudnia, zgadza się, ostatnia, ostatni dzień Adwentu. I Ewangelia, która jest kontynuacją tą his- tej historii o narodzeniu Jana Chrzciciela, ok, gdzie e, teraz mamy pierwszy mm, rozdział Łukasza, sześćdziesiąt siedem, zaczynamy do siedemdziesiątego dziewiątego wersetu. No i w tej dzisiejszej Ewangelii, właśnie tej y, roratniej, tej ostatniej y, Ewangelii w Adwencie, mamy modlitwę Zachariasza, modlitwę ojca Jana Chrzciciela, który wypowiedział ją y, po dziewięciu miesiącach milczenia, kiedy Bóg po urodzeniu już Jana Chrzciciela odblokował Zachariasza, kiedy wrócił mu mowę, to on pierwsze co zrobił, kiedy otworzył swoje usta i zobaczył, że może mówić, to zaczął się modlić. Pierwsze, co wypłynęło z jego ust, to modlitwa. I mówił: błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swoich świętych proroków.
I później modli się, modli i mówi między innymi takie zdanie. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Wow! Moi kochani, ja parę godzin doświadczałem właśnie prawdy tej Ewangelii, że Bóg objawia swoją moc i swoje zbawienie, swoje odkupienie przez odpuszczenie grzechów. Moi drodzy, właśnie wróciłem z gospody u Ojca, tak jak wspomniałem, z wtorku na środę. Siedziałem tam w naszej gospodzie od dwudziestej i mieliśmy wspaniały czas objawienia Bożej mocy przez odpuszczania, odpuszczenie grzechów. W gospodzie od godziny dwudziestej ogłosiliśmy, że kto chce jeszcze załapać się na Boże Miłosierdzie przed świętami, przed świętami, niech przyjdzie do kościoła, pustego kościoła naszego, yy, pod wezwaniem świętego Józefa na Ogrodowej dwadzieścia dwa, gdzie mamy właśnie swoją gospodę u Ojca. I tam będę do dyspozycji wszystkich, którzy chcą się pojednać z Bogiem. I moi kochani, zrobiliśmy to. O godzinie dwudziestej Pan Jezus przyszedł na ołtarz w Eucharystii i po prostu patrzył na wszystkich, którzy wchodzą, i spotykał się z nimi. Przed ołtarzem ustawiliśmy dwa fotele. Takie normalne z salonu. Fajne fotele z Ikei. Jeden był tak centralnie na Jezusa, a drugi tak z boku. No i na tym, co był tak troszeczkę z boku, usiadłem ja, a na tym centralnym przed Jezusem siadali ci, którzy chcieli się spotkać z Panem i się pojednać z Bogiem i uzyskać zbawienie, odkupienie grzechów właśnie od Jezusa. I się działo. Moi drodzy, wyobraźcie sobie, pusty kościół, piękny zapach kadzidła, cisza, która tak naprawdę była nasycana delikatnie kanonami T Z, medytacyjna muzyka, koncentracja na Jezusie na ołtarzu i ten fotel przed ołtarzem. I od godziny dwudziestej, no do praktycznie no po północy, no teraz jest druga godzina, dopiero co wróciłem. Moi drodzy, piętnaście osób pojawiło się z miasta, by w sposób taki pełen pokoju, skupienia spotkać się z Jezusem w Jego przebaczeniu, w Jego miłosierdziu. I ja sobie siedziałem z boku na tym fotelu, a na ten główny fotel na środku przed ołtarzem podchodziły kolejne osoby yy, siadały i się spowiadały. I Pan dawał miłosierdzie. Tak jak właśnie w tej Ewangelii dzisiejszej, że Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. I tak się działo właśnie w tę noc dzisiejszą, w Wigilię Wigilii, że Pan okazał swoją miłość i swoją moc przez odpuszczania, przez odpuszczenie grzechów. I po tym odpuszczeniu grzechów, po tej lekkości, której doświadczali wszyscy, którzy przybyli, właśnie poznajemy, że Pan jest z nami, że On przyszedł, że Odkupiciel jest wśród nas, że Mesjasz jest już wśród nas. Ma władzę nad życiem i śmiercią. Ma władzę odpuszczać grzechy. I to właśnie się działo. Wow, moi kochani, bardzo jestem szczęśliwy. Trochę zmęczony, tak, taki trochę przetyrany, ale bardzo szczęśliwy. I teraz zaświadczam tak na gorąco, że doświadczyliśmy właśnie Bożej miłości. I to było wspaniałe, moi kochani. To, co Zachariasz wyśpiewał właśnie po tym, jak Bóg mu odjął mowę na dziewięć miesięcy, bo, bo miał kryzys wiary, ale ostatecznie skończył się ten kryzys wiary no, wielkim wybuchem ufności do Pana, przez co mowa wróciła, język został rozwiązany. Jak Zachariasz otworzył usta, no to nie mógł nic innego wypowiedzieć, <laughs> tylko się modlić. I ten piękny e, właśnie kantyk Zachariasza e, mamy w dzisiejszej Ewangelii przedstawiony. I to jest właśnie to, czego doświadczyliśmy w Gospodzie u Ojca w tę noc. Moi drodzy, piętnaście osób przyszło. I to było niesamowite. Większość mężczyzn. dwunastu mężczyzn. I ja w większości nie znałem tych ludzi. To jest też niesamowite, że patrzcie, wrzuca się na Facebooka informację parę godzin wcześniej, że będzie możliwość jeszcze spowiedzi, pojednania się z Bogiem, doświadczenia Bożego miłosierdzia. Kto chce, niech przyjdzie. Moi drodzy, jest od, odzew. I faktycznie ktoś ogląda, ktoś widzi to i przychodzi. I siada w fotelu przed Panem i w formie rozmowy, kiedy otwiera swoje serce szczerze, wypowiada, opowiada i dostaje Boże przytulenie, odkupienie. I moi drodzy, ja z boku tak siedziałem, patrzyłem na te osoby, które się spowiadały. Słuchałem tych osób. Moi drodzy, jaka to wielka radość, kiedy ktoś kończy spotkanie z Panem i mówi: wow, tego mi było trzeba, teraz jestem przygotowany, by żyć pełnią życia, by smakować życie, by być szczęśliwym, bo Pan odciął mi balast, bo Pan przebaczył mi grzechy.
I ktoś wychodzi w nocy z tego kościoła tutaj na Ogrodowej dwadzieścia dwa po prostu w podskokach. Moi kochani, życzę błogosławionych świąt wszystkim. Jutro już będziemy nagrywali piękne, proste słowa z wyjątkowego miejsca, ale to już zobaczycie jutro, jak to przez święta teraz będziemy nagrywali nasze refleksje yy, biblijne. Ale na dzisiaj, na ten ostatni dzień przygotowania, życzę, moi kochani, Wam pokoju serca, mądrości Bożej, a w konkrecie chciałbym Wam życzyć, aby Wasze życzenia, które będziecie składali sobie przy okazji łamania się opłatkiem, były bardzo głębokie, żeby nie były szablonowe. Nie zdrowia, szczęścia, pomyślności i pieniędzy. Nie życzcie takich sobie rzeczy. Wykorzystajcie Wigilię, dzielenie się opłatkiem na to, żeby powiedzieć komuś, jak bardzo jest ważny dla ciebie, że go kochasz. Powiedz mu, za co go cenisz, za co go kochasz. Powiedz mu komplement, podziękuj mu za to, że jest i jaki jest. I życz mu czegoś oryginalnego, czegoś takiego, co nie powiesz już drugiej osobie. Pomyśl o życzeniach. Wykorzystajmy ten moment dzielenia się opłatkiem i składania sobie życzeń, żeby umocnić się w miłości do każdej, każdego, z którymi będziemy się łamali opłatkiem. To jest wyjątkowy czas. Życzę Wam zatem Bożych życzeń, prawdziwych, głębokich, radosnych, szczerych, budujących, umacniających miłość. Nie zmarnujmy tej okazji, moi kochani, by składać sobie życzenia jakieś szablonowe. Nie róbmy tego. Niech Duch Święty nam dopomoże składać głębokie, piękne życzenia, które będą umacniały nasze relacje miłosne, budowały miłość między nami. I na takie odważne, szczere, oryginalne życzenia Wam błogosławię, żebyście takie właśnie sobie wzajemnie składali. Pan z Wami. Niech Was inspiruje, dodaje odwagi, wzbudza miłość Bóg Wszechmogący. Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.